Witaj was znowu.
Jak się serduszko czego?
Pomyślałem, że tylko raz tego finału zagramy razem to
Czekaj, ale muszę teraz na mnie No Krzysiek! Ja, ja nie umiem tym sterować!
i zaczynamy.
A to, to skasuj mi! Nawet mi się robi!
A idź.
Okej. Skasuj swoje.
Chodź.
Czekaj, już lecę to widzę. Już, już.
Ajajajajaj, dwa zero.
Co to zrobiło?
Dobra, dwa jeden.
Jedź to!
Ha, dwa dwa. Uuu, trzy dwa.
Też taki. Będę trzepy sapijał. Nie. Ja...
Ajajajajaj, nie, do, nie zdążyłem, jest po trzy.
Darek! Jak ja ci pokażę, to masz mnie nie zabijać, okej?
Jak widzicie, wyrównany mecz.
Okej.
cztery trzy.
Okay. Będę ciebie sapijał, to będziesz nie sapijał. <laughs> Ale ja tym nie umiem sterować. To popsuj to. Chodź. O!
pięć trzy jest. O, sześć trzy nawet.
Krzyśka.
Aj, sześć cztery.
No ciebie to na kutasa postawię.
siedem cztery i hop. Hop.
I prawie będę kutasa postawiać to.
Hop. Hop.
Już. Ale, ale tak mi dobrze to to nie wykonam.
Dobrze, osiem cztery.
Już? Ej, możesz mieć jedną taką rękę?
No?
Masz.
dziewięć cztery.
No! Normalnie krzamy. No! Ty chcesz mnie zabić?
Oczywiście można się pomylić.
Nie krzałem, ty krzałeś.
Ajdź, dziewięć pięć. Ajdź, dziewięć sześć. Ajdź, dziewięć siedem. Tego się nie dało podbić. Kurde, dziewięć osiem. Dobrze, dziesięć osiem. I wygrana. Hmm, chodźcie.
Sapijesz sobie.
Jak widzicie, jestem Polską.
No chodź.
Tak to nie planowałem. Zobaczcie.
No chodź.
Jeden turniej wygrałem. To już to dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
No no. Pa, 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 pa.
Ale nie będę wam zanudzał. Wszystkim, tylko wszystkimi przechodzić. Będą dwa rundy i
Tomek, bye bye.
Przejdziemy jeszcze dwie... Przejdziemy jeszcze dwa rundy do prostego i wtedy skończymy. Odcineczek! Kurde.
A co?
Aj, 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 aj.
To się jakieś kupsko buduje. Jakie kupsko?
Ajdź! Dobra.
Joshua, kupsko.
Szybko odzyskuję. I szybko tracę.
Nikt nie robi żadnego kupsko.
Aj, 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 aj.
Nie ma napisać, że kupsko.
Dobra, pięć cztery. Ajdź! sześć cztery. Dobra, sześć pięć. Dobra. Wyrównujemy. Ajdź! siedem sześć. Ajdź! osiem sześć.
I to jeszcze jeden plus potrzebia.
Aj, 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 aj.
I to szapi Krzyśka.
Dobra. Jeszcze dwa punkty. Jeszcze jeden punkt do odrobienia.
Zabijać Krzyśka to fajna rzecz. Zabijać Krzyśka to fajna rzecz.
Ajdź! Jeszcze jeden punkt i wygra.
Wystarczy tylko potrzeba na jakiegoś kupienka.
Musimy was... Aj, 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 niestety. Ale spokojnie. To dopiero początek. Aj, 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 aj. jeden zero dla niego, jeden jeden. dwa jeden. trzy jeden. cztery jeden. pięć jeden. Ajdź. pięć dwa. Kurde, pięć trzy.
Pomożesz mi, Jarek, bo ktoś mnie zamknął, wykolumnę.
Jak ty to kurde robisz? Że strzały nie do obrony dajesz.
Ty byś szapiesz to nie ma.
Dobra, sześć cztery.
Nie mogę końca, to nie potrafi pięćdziesiąt sześć trzy na
Ajdź, sześć pięć.
To nie pierwsza, ja słowa ci nie konto, jestem pierwszą.
pewno.
Dobra, siedem sześć. Ajdź, siedem siedem. Aj, osiem siedem.
Nie do siebie.
Aj, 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 aj. Dobra.
Zabiłeś mnie.
Ajdź.
Teraz mogę sobie zrobić tego.
Teraz nie ma... Możemy popełnić błędu. Żadnego. Dobra. dziesięć. Dobra. Wyrównujemy. Aj, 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 aj.
Co to szopie?
Jeszcze jeden punkt i...
Aj! Po raz drugi przegrałem. Dobra, jeszcze, jeszcze jedna runda i... Jestem dobry w tą grę, ale kurde. Dawno nie grałem i troszkę wyszło z formy, wiecie o co chodzi. Ajdź. Ajdź. Jak widzicie, wyrównany mecz. Co wygrywam? Te kurde D potrafi ten dzban wyrównać. Z moimi błędami. No mówiłem. Wyszedłem trochę z formy, wybaczcie widzowie. Mówiłem. dziewięć sześć, ale... Już taki, kurde, dziewięć sześć, dziewięć siedem, dziesięć siedem, dziesięć osiem, kurde. Kurcze blade. dziesięć dziesięć. Kurde, jedenaście dziesięć.
Co to?
Widzicie, nawet... Dobra, jedenaście jedenaście. Kurde. Jak widzicie, ten dziad. Kurde, trzynaście dwanaście. Ten odcinek chyba nigdy się nie skończy. I niestety skończył się porażką. Dobra, my się tak nie łatwo tak się kurde nie poddaje. jeden zero dla niego. jeden jeden. Kurde, dwa jeden. Wyszedłem z formy. Dobra. Dobrze. O.
A idź. sześć pięć. sześć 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 cztery sześć siedem. Kurde, siedem siedem. Dobra, osiem siedem. Jest wyrównane starcie. A idź, osiem osiem. Dobra, dziewięć osiem.
Darek, leży nowy samolot!
Jest! Teraz tego nie wy wyrównasz.
O!
Dzbanie.
Łóżko muszę trzymać.
Przepraszam za słownictwo, ale jest! W końcu wygrywamy. To się tym. Tyle. Mam nadzieję, że fajnie wam się to oglądało. Widzimy się może jutro, może jeszcze dzisiaj nagram coś. Więc do zobaczenia. Może dzisiaj, może jutro.